Przed wami Tomasz Kwiatkowski. Wielkie brawa! Niespodziewanie! Jak nawinął! Podwójny rym!
Śmieci pierdolone, kurwa!
A chuj nam w pizdę!
Patrzcie, patrzcie! Nie boi się! Walczcie z prawdziwym wrogiem, kurwa! Dobry wieczór. E... Żyjemy w kraju, w którym więcej bezrobotnych i robotników głosuje na Konfederację niż na Lewicę, a ludzie płacą nawet dwieście pięćdziesiąt złotych za bilet na Lotka i Paczesia, nie? Polacy, kurwa, na nic nie zasługują. Wy na nic nie zasługujecie. Celowo z małej Polacy. Kurwa, największą szansą dla Polaków był rozbiór pruski. W ogóle jak myślę, jak myślę o ludziach najczęściej, to kurwa, co za ludzie. O, jest tutaj na przykład z tych śmieciów, co są tutaj do wymienienia. Jedyny godny wymienienia to jest Filip Puzyr. Filip Puzyr jest za ładny na robienie stand-upu, za brzydki na bycie ze swoją Agnieszką. Agnieszka! Daj mu, weź, zdejmij tę maskę. A ty się odsuń. Zdejmij tę maskę. Agnieszka, daj mu wreszcie spokój i pozwól na to, co on kocha najbardziej. Kolesi. Ja tak zbadałem sobie dynamikę grupy i tu mi wychodzi, że ta Marta Karbownik to jest takie wasze tutejsze kurwisko. Masz tu numer do mnie. Bartosz Zalewski jako człowiek, no przecież kurwa mać. Bartosz, jak, jak starą Bartka się zapyta o Zalewa, jak starą Zalewa się zapyta o Bartka, to ona mówi, że poroniła. Bartek odstawił alkohol i ku przerażeniu wszystkich stał się jeszcze bardziej Bartkiem Zalewskim. To jest kurwa koszmarne, nie o to nam chodziło, jak mu radziliśmy. No i Bartek, kurwa, wróć do alkoholu, bo same narkotyki ci nie służą. No to jest... Człowiek, co to jest człowiek? Pol Pot, człowiek. Joseph Kony, człowiek. Błażej Krajewski. Również człowiek. A swoją drogą, Filip, jak już musisz spróbować homoseksualizmu, to najlepiej z Tomaszem Borkowskim. Bo raz w dupę to nie... Zresztą chuj z nim, jest stary, niedługo umrze. E, ja to teraz też powiem żart sponsorowany. Jest! Uwielbiam ten, uwielbiam ten beat.
Śmiało. Dziękuję. Ja byłem w muzeum drugiej, w budynku Muzeum drugiej Wojny Światowej i byłem też w Bydgoszczy, w Muzeum Mydła. E, I tam było fajniej. Wy... E, tak. Mam dla was też, bo ja dzisiaj, kogo tu jeszcze nie mamy? Bendlera z nami nie ma. E, mam dla was monodram, e, monodram Randka z Bendlerem. E. O, ja mam depresję, depresję. No weź, moja mama nie żyje. A niedawno się pogodziliśmy. E... Kogo jeszcze z nami nie ma? Midasa, Daniela z nami nie ma. E, jak to wszyscy, jak jesteście przejęci popularnością e, Daniela Midasa, nie martwcie się, w ciągu dwóch lat kogoś zgwałci. To jest... To jest... O, też nie ma z nami Piotrka Szumowskiego. Piotrek Szumowski jakby ze swoim obecnym materiałem występował w, w obozach koncentracyjnych, to by nie było Holokaustu, tylko zbiorowe samobójstwo. Wszyscy się spuszczają nad tym, jaki sympatyczny jest ten Cezary Pontewski. A tymczasem niedawno w rozmowie powiedział mi, naszą siłą jest nasza szybkość i brutalność. Czyngis-Chan rzucił miliony kobiet i dzieci na rzeź z premedytacją i lekkim sercem. Historia widzi w nim tylko wielkiego założyciela państw. To, co mówią o mnie słabe cywilizacje zachodnioeuropejskie, nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Wydałem rozkaz i każę rozstrzelać każdego, kto wyrazi choć jedno słowo krytyki, że celem wojny nie jest osiągnięcie jakiejś linii geograficznej, ale fizyczna eksterminacja wrogów. Obecnie tylko na wschodzie umieściłem oddziały S S Totenkopf, dając im rozkaz nieugiętego i bezlitosnego zabijania wszystkich mężczyzn, kobiet i dzieci polskiej rasy i języka, bo tylko tą drogą zdobyć możemy potrzebną nam przestrzeń życiową. Kto w naszych czasach jeszcze mówi o, o ludobójstwie Ormian? Klasyczny Ponti. Tak. <laughs> Ledwo było widać. Wiecie, jak Sochy dzisiaj też z nami nie ma. Wiecie, jak Socha uczy swoje dziecko czytać? Pokazuje program innego komika i mówi, co tu jest zajebane? Olka Szczęśniak dzisiaj z nami nie ma, bo siedzi w banku Gringotta. Ona dostała bardzo toksyczne es em esy od jednego z komików. Ja wam na końcu powiem od kogo, także zostańcie z nami. Olka Szczęśniak, to ja to jest. Bo ona na referendum cztery razy głosowała na tak.
Ja nie wiem, czy wiecie, ale w ogóle do e, żart sponsorowany. Przecież to jest zajebista nuta. Ja nie wiem, czy wiecie, ale do wybudowania e, Muzeum drugiej Wojny Światowej wywołano drugą wojnę światową. Kogo jeszcze z nami nie ma, bo by się tu nie zmieścił gruba spierdolony. Łukasz Lotek-Lotkowski. Schudł bardzo, a kiedyś był bardzo gruby, ale teraz już nie jest taki gruby, bo wreszcie stracił apetyt z powodu wyrzutów sumienia dotyczących tego jego przemocowego traktowania ludzi, kurwa, i tego, jak ich traktował w szkole, naśmiewając się z nich i niszcząc szkolne życia, czym niejednokrotnie chwalił się ten śmieć ze sceny. Żartuję, on nie jest zdolny do żadnej, do żadnej kreatywnej myśli, a jedną z nich jest autokrytyka, pewnie wpierdalał jakieś pudełka. Jemu się to często zarzuca, a jest jeden komik, który rzeczywiście, rzeczywiście jest tak, bo to się często zarzuca, a Kutek rzeczywiście chce być śmieszny na siłę. <laughs> Michał sam mówi, że on ostatnio bardziej eksperymentuje z taką fizyczną komedią. I tak gadamy o agresji Kutka tu w Gdańsku, nie sposób nie wspomnieć finału WOŚP w dwa tysiące dziewiętnastym. O! A jak kurwa sześć milionów ofiar drugiej wojny światowej, to wszyscy... Śmieci jesteście, nie ludzie, kurwa, wszyscy! Zajebisty materiał. Z Filipa niezły p*** wyszedł, co? Antoni Syrek-Dąbrowski miał guza mózgu, pokonał raka. Leczenie się udało. No co zrobić, tak jest czasami. Antek ma też psa ze schroniska i mówił, że ponad pół roku zajęło mu, żeby ten piesek mu zaufał, że nie dał się normalnie dotykać, że taki był straumatyzowany, ale to nie była żadna trauma, po prostu ciężko jest zaufać takiej rudej kurwie jebanej jak Syrek Dąbrowski. Nie, no, no! O, Mieszko Minkiewicz. Mieszko Minkiewicz zobaczy nagranie z tego roastu i pomyśli, co? Co? Beze mnie? Zorganizowaliście imprezę? A to było trudne, bo to nie wystarczy, żeby go zaprosić, go, nie wystarczy go nie zaprosić, żeby on się nie pojawił, trzeba go jeszcze wyprosić. <laughs> Jebany kac bałtroczykany, kurwa. I na koniec, co mam do powiedzenia, to moim zdaniem jest bardzo niesłuszna krytyka spada na Rafała Paczesia ze strony świata komediowego. Dziękuję bardzo.
Brawo! Brawo!
O, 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 Jezu, Marcyś, tak pierdol mnie. Kurwa, mać, pierdol mnie tak, o, Jezu, o, o, Jezu, tak, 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 braciszku, o, Jezu, mama by nas zabiła. O, Jezu, mama by nas zabiła. Jezu, zerżnij mnie, kurwa, tak, zerżnij mnie, zerżnij mnie, boli.
Kochani! Kochani, mam jeszcze kilka sampli, których nie zdążyłem włączyć. Był już kurczak?